Co jest grane? No i co? Ja mu daję 1 na 10. Przecież to jest po prostu podszywacz, no ej! Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku z oceniania kont na moim kanale. I ziomeczki, uwaga, już na początku mówię, że czy ta seria będzie dalej trwała, zależy od was. Jak wbijecie tutaj 2,5 tysiąca lajkaczy pod tym odcineczkiem, no to wleci kolejny odcinek z tej serii, więc kto może lajkuje. Oprócz tego polecam stawić subika, żeby po prostu nie przegapić. No i jak chcecie być ocenieni, to musicie subskrybować mój kanał, no bo oceniam tylko właśnie profile widzów. No i w komentarzu wystarczy, że napiszecie swój klan, w którym jesteście, następnie miejsce, na którym mniej więcej jesteście w tym klanie, no i swój nick, jaki macie w Brawlu. No i po prostu potem będę mógł was znaleźć i jest szansa, że po prostu akurat was wylosuję i was ocenię. Myślę, że warto spróbować, bo nic nie tracicie, a wystąpić w takim odcineczku myślę, że jest spoczko. Ale oczywiście nikogo nie zmuszam, kto chce, to robi te rzeczy, kto nie, to nie. A ja po prostu przechodzę już do tematu. Dzisiaj mamy naprawdę mega fajne konta do ocenki. Zresztą sami zobaczycie za jakąś chwilkę. W sumie nie będę już was tak trzymał w niepewności i przechodzimy do nich. Widzimy się po intrze. Na pierwszy ogień leci klub Edisona, chyba jakoś tak to było. Edisona, no i chyba ich nie znajdziemy. Dobra, głupi jestem, to jest klub Tedisona, a nie Edisona. Tedisona, ale ciężka nazwa, nie wiem dlaczego, niby prosta, ale ciężka, tak, brawo Torii. Okej, znaleźliśmy, to jest chyba ten klan. Tak jest, ziomek, mam tutaj czwarte miejsce, jest dowódcą i ma nick Szymonix. No ogólnie już tutaj widzimy, że nie ma zbytnio dużo pucharków, 8400 no to nie jest zbytnio dużo. Winki 3 na 3 mogło być ciutkę więcej, jak na te pucharki, ale no aż tragedii nie ma. Następnie Igrzyska Mocy tutaj nie oceniam, bo to praktycznie nic. W wyzwaniu troszkę więcej też by się przydało. Zadymiarzy, zobaczmy sobie zadymiarzy. Widzę, że masz kruka z legend, więc okej. Ale ogólnie zadymiarzy też ci troszkę brakuje, mordko. No niestety nie mogę jakoś dobrze ocenić tego konta, bo wiesz, dużo rzeczy ci brakuje, masz mało pucharków. Dlatego oceniam to konto tylko 5 na 10, aczkolwiek mordeczko, jak zrobisz te wszystkie rzeczy, poprawisz troszkę, to na pewno będzie dużo lepsza ocenka. No i życzę ci powodzonka, a my lecimy dalej. O proszę, proszę, i teraz Igły Spajka, czyli jedna z moich akademii. Ziomek to jest koło 45 miejsca, no i ma nick Hunterek, więc mam nadzieję, że go znajdziemy. Bardzo fajnie, że jest mój klanik, już za to wiadomo, że będzie plusik. Czekajcie, tylko teraz go znajdźmy, bo to jest <laughs> najgorsze, najgorsze jest, jak się go nie znajdzie. Dobra, mamy 55 miejsce Hunterek.pl. Nice, 17 700 puszek, no troszkę więcej ode mnie. Zwycięstwa 3 na 3 całkiem spoczko, bo jest 1500, więc nie ma co się doczepiać. Igrzyska mocy 849, fajny wynik, naprawdę fajny, fajny. W wyzwaniu mogłoby być tak do dyszki, to już by w ogóle było kozak, aczkolwiek nie jest źle, nie jest źle. Następnie duo, o, też solidnie wam powiem, naprawdę fajne konto. Kurde, tutaj prawie 25 rangi, troszkę ci brakło, mordeczko. Więc tak, no normalnie dałbym ci 7,5, ale jako że jesteś w piłkach Spajka, mordko, to leci dla ciebie ósemeczka. Pozdrowionka. No to teraz Las Sleepy przez 2E chyba. Tak jest, mamy ten klan i to coś czuję, że to będzie ten, gdzie będzie więcej osób. Ziomek jest około 12 miejsca i ma nick Jacob, tak jest, mamy Jacob, nie wiem jak się czyta, sorki ziomek.
I wow, naprawdę kozak profil, kurde, patrzcie, ponad 20 tysięcy pucharków. Oprócz tego 4300, 400 prawie już winów 3 na 3. Nice, to jest totalnym sztosem taki wynik. Mi się to bardzo podoba. 12 w wyzwaniu też jest przekozackie i do tego Igrzyska Mocy, wow, ej, kozackie konto to jest naprawdę. No na razie mi się mega podoba. Jeszcze 25 ranga, kolejna 25 ranga, ej kurde, powiem wam, że to konto serio ma potencjał na wysoką ocenkę, nie? Tutaj Jacob naprawdę fajnie się postarał. I powiem ci tak, mordeczko, chyba nawet dam ci 9 na 10. Dzisiaj mam dobry humor, przydałoby się troszkę więcej pucharków, ale dobra, dajmy ci to 9 na 10, niech będzie, pozdrowionka. Następnie wpisujemy sobie polskie konopie. Ej, kozacka nazwa klanu, przysięgam, mega fajna. Tylko troszkę tych konopi jest, weźmiemy sobie standardowo ten, gdzie jest najwięcej. I ziomek mówił, że jest koło 12 miejsca. O, tak jest, to jest on, KNR Kuba 513. Jak widzicie jest na 13, czyli o jedno ten, ale to się zmieniło, wiadomo, miejsca się zmieniają. Ziomek ma minimalnie więcej puszek ode mnie. Winki 3 na 3 przekroczył 1000, więc się nie doczepiam. <laughs> Minimalnie, bo minimalnie, ale jest. Igrzyska mocy troszkę słabo, w wyzwaniu też mogłoby być ciutkę więcej, mordko. Następnie solo, okej, tak to tutaj wygląda, duo tak to wygląda, okej, zadymiarze. Masz sporo zadymiarzy, ale nie masz żadnej 25 rangi, szkoda. Powiem tak, gdyby była mordko 25, to dałbym ci 7,5, ale niestety nie ma, dlatego będzie tylko siódemeczka, albo aż siódemeczka, bo w sumie siódemeczka to jest naprawdę spoczko wynik. Następnie wpisujemy sobie Quality Poland i tutaj ziomek mówi, że jest dowódcą w tym klanie. Nie wiem, czy to będzie ten klan, mam nadzieję, że ten, gdzie jest najwięcej. Tak, czekajcie, czy to jest on? Nie wiem. No chyba tak, chyba ten nick jest podobny do tego, co był w komentarzu. Klikamy, tak, to jest on, dobra. Wow, ej, patrzcie, ziomek ma 24 tysiące pucharków ponad. Ej, serio szacun za to. Ile pucharków bił? W ogóle 3 na 3 winy 6744. Omg. 15 w wyzwaniu, w Igrzyskach Mocy prawie tysiaka dobił. Duo ile ma winów? Co za kozak. I 26 ranga nawet. Bez kitu, to konto jest przekozackie. No, no wow. Naprawdę wow, ziomek. <laughs> I jedyne co ci brakło do dyszki to chyba troszkę więcej pucharków jeszcze, bo tak to ci daje 9,5. Konto jest naprawdę przekozackie, wariacie. Trzymaj tak dalej. I jak wbijesz 30 tysięcy pucharków, to pisz, może zrobimy ocenkę i będzie dyszka. <laughs> Przekozackie konto, naprawdę. O proszę bardzo, tym razem tutaj korzenie Spajka, czyli kolejny mój klan, kolejna moja akademia. Wejdziemy sobie w topkę. Lokalnie pyly, bo tutaj gdzieś właśnie te korzenie powinny być. Poczekajcie, dajcie mi chwilkę. O, są korzenie Spajka, 21 miejsce, ale wysoko są teraz w topce, kozacko, naprawdę. W ogóle kolce Spajka na 9, coś pięknego. Nick tego ziomeczka to Bacik i jest koło 70 miejsca. Mam nadzieję, że tutaj będzie dalej w tym klanie, bo wiecie, często jest tak, że piszecie, żebym was ocenił, a was już w tym klanie nie ma. Bacik, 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 szukamy ciebie. Kurczę, żebyś był, mordeczko.
Jest, dobra, już się bałem, że nie będzie. W ogóle jeszcze w tym odcinku wszystkich znalazłem, bo w poprzednich filmach zawsze było tak, że kogoś nie było, jak podawaliście, a tutaj na razie każdy, kto podał, to bez problemu go znalazłem, więc bardzo się cieszę. No i okej, równe 20 tysięcy pucharków miał kiedyś, teraz ma 19 tysięcy, też jest spoczko, naprawdę. Fajne winki 3 na 3, 4 tysiące, mi się podoba. Igrzyska mocy kozak, wyzwanie 15 winków, oj, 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 tutaj naprawdę jest kandydatem na wysoką ocenkę i ile 25 rank? Wow! Ej, sztos konto, normalnie kurczę, dałbym mu chyba 8,5, ale no korzenie Spajka, więc dziewiąteczka leci normalnie dla ciebie, wariaciku. Gratulacje i trzymaj tak dalej, bardzo fajny klan masz, bo mój. <laughs> Dobra, szukamy teraz klanu Szczepanikow przez V. Ciekawy klan. No i tutaj powinna być Julia. Tak jest, mamy Julię, która ma ST członka. Ej no, dwóch w klanie jest i Nati ci nie dała tego wiceprezydenta, zastępcy. Poproś ją, żeby ci dała. <laughs> Okej, wchodzimy sobie tutaj w Julię. Julia ma 15 tysięcy puszek, czyli troszkę więcej ode mnie, kurczę, jeszcze mnie wyprzedziła. Aczkolwiek bardzo mało maszynków 3 na 3 i za to troszkę będzie minus. Tak samo igrzyska niezbyt dobrze i wyzwanie, kurczę. No jedynie duo całkiem fajnie. Zadymiarze, wchodzimy sobie, 22 ranga najwyżej. Okej, tak wygląda to konto. No niestety nie mogę ci tutaj dać więcej niż po prostu 7 na 10, no bo te winki 3 na 3 i tutaj te inne statystyki są naprawdę no średnie. Ale jak to poprawisz, na pewno będzie wyższa ocenka i lecimy dalej. Oj, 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 teraz chyba szykuje się grube konto, bo ziomeczek jest w klubie The Farell Team i w dodatku ma ST członka i jest koło 10 miejsca, więc no to musi być grubo. Czekajcie, szukamy go, szukamy, gdzie ten ziomeczek jest. Tak jest, Speedmaster, 24 800 pucharków miał. I dalej ma w sumie, to jest jego maksymalny wynik, zaraz będzie 25 wbijał. Co za kozak, patrzcie. Winki 4000, to jest też dobry wynik bardzo. Wyzwanie 15 i prawie tysiaka wbił w igrzyskach mocy. Kurde, jakie tutaj kozaki. Ile ma winów w duo? Prawie więcej niż w 3 na 3. Co jest grane? Wow. Ej, ile on musi w tych duo wygrywać, naprawdę. <laughs> Co za konto. Wszystkich zadymiarzy ma, 25 rangi. No coś pięknego wam powiem, naprawdę. Ile 25 rang jest? Co jest grane? No tutaj wleci kolejne 9,5 na 10. Dzisiaj naprawdę wysokie ocenki są w tym odcinku. Tak jak mówiłem, dyszkę bym dał, jakby było z 30 tysięcy pucharków. Ale konto jest przekozackie i oceniam je oczywiście 9,5. Ej, czy ja dobrze widzę, czy ten gość robi sobie jaja? Widzicie, co on napisał? Klan Kolce Spajka, ale nie ten twój. Czyli co? Czyli niby jakiś fejur? O co chodzi? Czekajcie, muszę sobie wpisać, bo ja wiem, że jest dużo podszywek Kolce Spajka, ale on gada jakiś drugi najlepszy. O co chodzi? Nie mówcie, że... Ej, i nie mówcie, jeszcze tam napisał, że jest dowódcą, bez kitu. Ej, nie, nie mówcie, że to jest jakiś podszywacz. Czekajcie, jakiś drugi klan najlepszy. Nie, może to będzie ten, 38. Jeszcze zobaczę, czy nie ma jakiegoś lepszego. Podszywa. Ej, czekajcie, to nie jest mój klan, 99 na 100? To nie jest mój klan. Mój ma dużo... Co? Nie, nie mówcie, że już... Że tu będzie on dowódcą. Chwila, muszę go znaleźć. Kto tutaj jest dowódcą? Blackfire, to jest on! Co jest grane? Ej, czajcie? Typ jest podszywką i napisał do mnie pod filmem, żebym ocenił mu konto?
What? Ej, dobrze przynajmniej o tyle, że tutaj nie piszą jakichś, wiecie, chamskich rzeczy, że to jest oficjalna akademia czy coś, tylko po prostu takie zwykłe rzeczy, że to, no i tak się podszywają, ale nie w taki chamski sposób. Ale no i tak, czajcie, no jak to można zrobić coś takiego, że podszywać się pod kogoś klan i jeszcze do tego kogoś napisać, żeby ocenił mu konto? No przecież to jest tragedia, no nie. No wejdę, ale wejdę, dobra, niech będzie, wejdę w to konto. Co jest grane, no i co? Ja mu daję 1 na 10. Przecież to jest po prostu podszywacz, no ej. Bez kitu, nie. Ja mu daję 1 na 10 za to, że ma kolce Spajka klan. Jak ja zakładałem kolce Spajka, to żadnego innego klanu nie było. I on ma pewnie w tym klanie dlatego tyle osób, bo oni myślą, że to jest mój prawdziwy. Nie wiem, no trochę średnio. Jak jesteście podszywaczami, to proszę was, nie piszcie w komentarzu, żebym was oceniał, okej? To nie jest prawdziwy klan Kolce Spajka, prawdziwy klan Kolce Spajka, mordeczki, jest tylko jeden. Jest to ten klan, który aktualnie jest na 9. miejscu w topce polskiej. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się takiej ocenki, takiego typa, że ktoś po prostu taki napisze mi komentarz pod filmem, żebym go ocenił, no ale dobra, już było, minęło, nie wracajmy do tego, teraz mamy ziomka. <laughs> Patrzcie, jaki ten ziomek ma nick, czekajcie, zaraz wam powiem. Musimy go tutaj znaleźć w tym klanie. Utopik mój król, to jest on. Utopik mój król. <laughs> Pozdro Utopik, jak to oglądasz. <laughs> Nie wiem, czemu się tak chce śmiać z tego niku. <laughs> Utopik mój król. Bardzo fajna nazwa, ziomek. Okej. 22 500 puszek miałeś najwięcej, teraz masz 22 000. Kozacki wynik. Ile ma winów 3 na 3? 9000 prawie, wow. Ej, sztos. 9000 winów 3 na 3, czy wy to sobie wyobrażacie? Oprócz tego 15 winów w wyzwaniu i 622 w igrzyskach. No igrzyska mogły być ciutkę lepiej, ale nie jest źle. Duo spoczko. Zadymiarze, nie masz jednego zadymiarza jeszcze. I 26 ranga tutaj jest, o i kolejna, o i kolejna, o kurde. Ej nie, no tutaj też będzie ocenka 9,5. Wiem, że on ma mniej puszek niż tamci, ale za to mam więcej winów 3 na 3, a ja bardzo patrzę na winki 3 na 3, więc tutaj u ziomeczka też będzie 9,5 na 10 i w dodatku ma jeszcze <laughs> nick, który mnie rozbawił, więc no pozdro, pozdro, naprawdę fajne konto. Oceniam 9,5 na 10. No i to wszystkie konta w tym dzisiejszym odcinku. Ten ziomek z podszywką troszkę mi podniósł tutaj ciśnienie, ale okej, mam dzisiaj dobry humor, nie będę go sobie psuł. <laughs> Ja jedna, dobra, dalej w to nie wierzę, ale okej. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji. Wbijajcie na wszystkie social media, które są podane w opisie. Macie tam właśnie linki. I się z wami żegnam, trzymajcie się, elo.